Dzień dobry, Dawid Kumor, B H P i Szkolenia. Zapraszam na kolejne nagranie. Dziś chciałbym rozprawić się, rozwinąć, opowiedzieć chwilę o mitach związanych z bezpieczeństwem i higieną pracy. I żeby już nie przedłużać, pierwszy mit, z którym bardzo często się spotykam, B H P w małych firmach jest nieistotne. B H P w małej firmie jest tym bardziej istotne, szczególnie jeśli to jest firma, którą właściciel czy pracodawca prowadzi jako jednoosobowa działalność, jako osoba prowadząca działalność gospodarczą. W momencie, kiedy to nie jest spółka, a działalność gospodarcza, to wszystkie roszczenia wobec działalności są roszczeniami wobec mnie, jako tej osoby, która prowadzi działalność. W sensie majątek firmy jest również majątkiem moim, a mój majątkiem firmy. Więc tym bardziej trzeba uważać na rzeczy związane z bezpieczeństwem i higieną pracy, bo ewentualne roszczenia będą dotyczyć mnie i ciągnąć się za mną i ewentualnie za moją rodziną. Więc w B H P w małych firmach jest szczególnie ważne. Myślę, że nawet w niektórych momentach istotniejsze niż w spółce z o o, dużej spółce. Kolejna rzecz, z którą bardzo często się spotykam, kolejny mit, z którym bardzo, bardzo często się spotykam, wiesz, przy pracy fizycznej wypadki się zdarzają. W górnictwie wypadki się zdarzają, to jest nieuniknione. Jasne. Są branże, gdzie tych wypadków jest trochę więcej niż w innych branżach. Są takie branże, szczególnie tam, gdzie jest praca fizyczna. W górnictwie jasne, literalnie rzecz biorąc, aktualnie no bardzo często na każdej zmianie można by wypadek znaleźć w myśl aktualnie obowiązujących przepisów i definicji wypadku przy pracy. Niemniej pytanie, czy te wypadki, urazy są nieuniknione. Bo bardzo często jakieś piętnaście trzydzieści sekund na zastanowienie się, właściwe podnoszenie, właściwe łapanie, e, używanie sprzętu wspomagającego przy niektórych pracach, używanie środków ochron spowodowałoby, że, ten, że tego urazu by nie było. Więc wydaje mi się, że nie, urazy nie są nieuniknione, wypadki nie są nieuniknione. Dałoby się wielu z, ze zdarzeń uniknąć, gdyby, gdybyśmy podeszli do sprawy inaczej, gdybyśmy podeszli do sprawy, gdybyśmy w głowie to B H P sobie ustawili trochę inaczej. Szósty mit, trzeci mit, który się bardzo często pojawia, to jest to, że B H P ogranicza produktywność, tak? Bezpieczeństwo hamuje pracę.
Spowalnia pracę, ogranicza. Czy to jest prawda? No z jednej strony tak, bo my wypełniając procedury, przepisy, pracujemy wolniej. Eee, czasami do, przez produkcję mogłem przejść na wprost, ale przez to, że gdzieś tam się zdarzył wypadek, zostało to osiatkowane, już muszę okrążyć całą halę dookoła, żeby dojść w to miejsce, w które chcę. Czy to spowalnia pracę? Na pewno. Na pewno spowalnia pracę, ale jak na drugą szalę włożymy ewentualną absencję chorobową, ewentualne straty spowodowane przestojem zakładu po poważnym wypadku przy pracy, albo nawet awarii spowodowanej tym, że ja instrukcji czy procedur nie przestrzegam, to się okazuje, że no nie do końca spowalnia tą pracę. My się przyzwyczajamy do tego proceduralnego podejścia i w ten sposób unikamy, unikamy rzeczy, które by jeszcze bardziej spowolniło tą naszą robotę. Mit, z którym bardzo często się spotykam, w środkach ochron się źle robi, o tym Wam już nagrywałem kiedyś. Z jednej strony to prawda, bo środki ochron są niewygodne, ale po pierwsze one są po to, żeby mnie zabezpieczyć, a po drugie być może są źle dobrane. Być może inne środki ochron tutaj, mm, przytyk do pracodawcy, czy uwaga dla pracodawców, może by je wypadało lepiej dobrać. Może ochronniki słuchu trzydzieści, z tłumieniem trzydzieści siedem decybeli, kiedy mamy przekroczenia ledwo pięć, są zbyt poważne. Kiedyś miałem sytuację w firmie, która pracuje przy drodze, że mi chłopcy tłumaczą, że się w słuchawkach nie da pracować, bo oni nic nie słyszą, co się tam dzieje. Mówię, pokażcie te słuchawki. No słuchawki tłumienie trzydzieści siedem decybeli, a przekroczeń było raptem, mówię, dziesięć. Tam by wystarczyło jakieś dwanaście decybeli, żeby ci chłopcy byli zabezpieczeni, ale jeszcze się słyszeli nawzajem, nie? Więc być może tutaj dobranie tych środków ochrony jest kluczem. Kolejny mit, z którym się spotykam. Ja już to robię trzydzieści lat i nigdy mi się nic nie stało. Ja już to robię tak długo i nigdy nie miałem wypadku, to znaczy, że pracuję bezpiecznie. To znaczy, że to jest w porządku. Kiedy pracownik tłumaczy mi swoją robotę, najczęściej złą robotę, w sensie, że on przekracza przepis, na przykład nie ubiera okularów i mi tłumaczy, że on już trzydzieści lat tak robił. Bardzo często mi się przypomina historia, o której słyszałem od, od właśnie kolegi po fachu, który jak zaczynał, to a ktoś mu tłumaczył coś takiego, to zawsze mu mówił historię, że mój znajomy miał siedmiu synów i każdy z nich był idiotą.
Stąd wniosek, że ilość powtórzeń nie ma znaczenia, jak tego ani razu nie zrobiłeś dobrze. <laughs> Nie ma znaczenia, że to trzydzieści lat tak robisz, jak to przez trzydzieści lat zrobiłeś, robiłeś źle. Nie? Ilość powtórzeń nie ma znaczenia. Co z tego, że masz siedmiu synów, jak żadnego rozsądnego wśród nich nie ma. Kolejny mit, z którym się spotykam. Młodzi nic nie umieją, oni są najbardziej narażeni na wypadki. I jest w tym trochę racji, bo ja zaczynając pracę z reguły nie potrafię zbyt wiele. Co więcej, jak ja nie potrafię zbyt wiele, to bardzo często mogę wygenerować wypadki. Niemniej statystyka tego nie potwierdza. Rokrocznie, jeśli chodzi o statystykę wypadkową, najwięcej wypadków mają osoby w wieku czterdzieści do czterdziestu dziewięciu lat. Następną grupą nie są młodzieniaszki po szkole, tylko ci, co mają trzydzieści trzydzieści dziewięć. Nie? To jest prawie że połowa wypadków w wieku trzydzieści lat do czterdziestu dziewięciu. Dlaczego? Rutyna. Rutyna tu robi bardzo dużo złej roboty. Takie przyzwyczajenie, takie, że ja już się nie zastanawiam nad pracą, tylko ją robię po prostu. Rutynowo. Bardzo często generuje ta rutyna wypadki, a nie to, że ja jestem młodym pracownikiem i nie wiem, co mam robić. Mit drugi, który się bardzo często, kolejny mit, który się bardzo często pojawia, to, że tylko nieuważni mają pracownicy wypadki, tylko nieuważni pracownicy mają wypadki. Czy to tak faktycznie jest? Nie do końca. Bo czasami przyczyną wypadku nie będzie nieuwaga. Bardzo często w, w tych wypadkach, które obrobiłem, główną przyczyną wypadku była organizacja pracy. Że się nie dogadali, albo że szef to nie, czy tam przełożony brygadzista nie skomunikował ich, nie wytłumaczył im, kto co ma robić. I to nie była nieuwaga główną przyczyną, ale właśnie coś dookoła, albo że on instrukcji może nie znał, nie do końca wiedział, jak ten proces przebiega. No i chyba jeden z podstawowych mitów związanych z bezpieczeństwem i higieną pracy to jest to, że B H P to formalność i papiery. Ta wiesz, to te papiery z B H P to ty mi porób i ja już będę bezpieczny. Jasne. Bezpieczeństwo i higiena pracy to B H P bardzo często wiąże się z produkowaniem kolejnych dokumentów, papierów i tak dalej. Ale to nie tylko to, bo jeśli my te dokumenty, papiery, formalności, instrukcje mamy zrobione dobrze, to one się przekładają potem na bezpieczną pracę. Realnie się przekładają. Na przykład instrukcja bezpieczeństwa pożarowego albo nie. Instrukcja wykonywania prac pożarowo niebezpiecznych. W wielu zakładach jest taka instrukcja, co mam robić, jak ja zaczynam robotę pożarowo niebezpieczną. Spawanie, szlifowanie, cięcie stali.
I zaglądam w tą instrukcję i piszę, masz mieć to, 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 nie możesz tego robić, jak jest to. Wiesz, konkrety. I jak ja się do tej instrukcji, do tych papierów, do tych formalności dostosuję, to jest bezpiecznie. Nie? Więc B H P to nie tylko papiery i formalności, to, to nie jest, te papiery nie są samym celem, ale właśnie to, żeby one były do wykonania, praktycznie do zrobienia. Tyle na dzisiaj. Dziękuję serdecznie za wysłuchanie, życzę bezpiecznej pracy i być może do zobaczenia następnym razem.